Nie, no teraz dobre. Kola ratuje życie, zaraz dostanę energii. Polecę dalej. Tutaj konie piękne. A ja do punktu dolecę. siedem minut nawet. No ale to teraz mi tu zagadkę mam. Masakra. Kurde, to Marcinek nie zdąży do, do punktu. W pięć godzin. Ale cześć. Teraz to się przestraszyłem wręcz. Nawet nie wiem, do którego miejsca mam dobiec, żeby zdążyć. Do którego punktu ja muszę dobiec w pięć godzin? Tutaj czy dalej gdzieś?
Chyba tutaj. Ma pan ten?
Tutaj?
Zdążył pan, zdążył pan, dalej, dalej.
Nie, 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 bo mi...
Spokojnie.
Nie. Ale zdążyłem, tak? Zdążyłem. A ja tu sobie leciutko lecę. Tu się okazuje, czekajcie, przetrwam oczko. Lecę sobie na spokojnie. A tu się okazało, że